Drugi, legendarny. Co jest legendarny star drop? Ski. Siemano, witajcie! Dzisiejszy odcinek jest z gry Brawl Stars. Na samym wstępie zapraszam Was do mojego klubu, który nazywa się Gang Wiewiórek. Oraz zapraszam Was do mojego drugiego klubu, który nazywa się Polski Klub. I tak w ogóle to tutaj właśnie wbiłem dwudziestą piątą rangę na Surge'u. I okej, wygrałem tutaj osiem rund, czyli mam tutaj trzy star dropy. I okej, pierwszy tutaj star drop jest bardzo rzadki. Drugi, legendarny. Co jest legendarny star drop? Dobra. Tutaj otwieram i jest tutaj nowy skin do Belle.
Now, come on, let me show you how it's done.
Okej, bardzo fajny tutaj skinek. I tutaj trzeci star drop rzadki. I w ogóle mamy tutaj nowego skina. Tego się nie spodziewałem.
Yeah, this ain't no glove of love.
I tak tutaj wygląda ten skin.
I'm shoulder to the holder.
Bardzo fajny. I okej, już raczej nie chce mi się tak zbierać tego karnetu, więc możemy tutaj otworzyć te star dropy z tego, karte, z tego, z tego karnetu. Już chyba raczej nie będzie tutaj żadnego legendarnego, ale tutaj otworzymy. Tutaj jeszcze kredyty. Na kruka. Tutaj epicki star drop. Tutaj dziesięć gemów. Tutaj jeszcze star drop. Znowu epicki. I skin do Sandy.
Calm down, everyone.
Tutaj kolejny star drop. Bardzo rzadki. I to już chyba ostatni star drop. Bardzo rzadki. I to, i to już wszystko. I okej, wydropiliśmy tutaj takiego skina, więc mogę w sumie Belle tutaj zagrać rundę. Tutaj solo. I już tutaj nas ładuje do rundy. Dobra, jesteśmy już tutaj w rundzie.
Now, come on, let me show you how it's done.
Tutaj zbieramy już pierwszą skrzyneczkę.
Now, come on, let me show you how it's done.
Tutaj druga skrzynka. Tutaj jest Poco. Okej, czy tutaj ktoś jest? O, to jest pytanie, dobra. Tutaj, tutaj jest Ash.
You can run, but you can't hide.
Okej, jest tutaj pokonany.
Okej, jest tutaj Bo, Bull, tutaj Shelly. Okej, pójdę w stronę Shelly tutaj. I prawie zginąłem.
Oh, so you think you're tough, huh?
Dobra, trafiłem w Bulla. I jest tutaj runda wygrana. I w ogóle to mamy tutaj, mam tutaj piętnastą pas, y, passę.
That's why they call me the Golden Arm.
Mam tutaj y, zwycięską passę piętnaście. Więc to naprawdę dobrze. Tak w ogóle, to tutaj w ogóle mam nieodebraną nagrodę za złoto jeden. Tutaj mam taką emotkę. I no. I dzisiejszy odcinek będzie taki krótki, bo to już koniec. No i też no, to byłoby na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia, cześć!